Siemanko, z tej strony Zioli92 i witam was w kolejnym odcinku serii Slender Man's Shadow. I tak. I zaczynamy trzecią mapkę Elementary. I zobaczymy, co to będzie trzeba zrobić. A sam jestem ciekaw. Loading. Okej. Mamy zebrać 8 misi. Misi, dobra. To szukamy 8 misiaczków. 8 misiaczków. Co to już jest? O, ręka. Lol. 8 misiaczków szukamy. Okej. No dobra, jakiś to jest długi korytarz. O, jest misiu. I zaczęło się pukanie serca. I zaczynamy zabawę. Już nas goni. Ja sobie trochę ściszę, bo trochę mam głośno. Jak mi wyskoczy, masakra będzie. No daj, dobra, mamy dwa, mamy drugiego misia. Jest dobrze. Dzwonek. Jest coś na zewnątrz? Nie ma. Dobra, trochę pobiegniemy. Trochę pobiegniemy. Dobra, tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Albo mi się zdawało, albo coś mi mrugało. Ja dobra, ja tu wszedłem, to była ta ręka, co była, to było to. Bo tutaj chyba szliśmy. Nie szliśmy. Ole widoki. Okej, idziemy dalej. Idziemy szukać misi. Też kolejne widoki. Tutaj byliśmy. Te serce tak bum bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Nie, dobra. Bo jeszcze mi naprawdę gdzieś wyskoczy, się przestraszę i będzie wielkie AAAA! No, coś w tym stylu.
A tego nie mogę otworzyć. Ale możemy wyjść na zewnątrz. Ale możemy wyjść na zewnątrz, na świeże powietrze. O. O, o, do... O. No tak, no też musiałem wyjść na powietrze, ale Slenderman też musiał i wyjść na powietrze i niestety się spotkaliśmy na zewnątrz. Koło chyba ławki. Ale go tam nie zapraszałem. Ale cóż, no niestety go spotkaliśmy i trochę się przestraszyłem. Bo myślałem, że uda mi się zebrać chociaż co najmniej 4 misie, ale niestety mi się nie udało. Zebrałem dwa miśki. I po drodze jeszcze spotkaliśmy jakąś rękę, ale ręki to nie mieliśmy w tej planszy zbierać. Tylko miśki, misie. Dobra. To się z wami kończę. To się z wami kończę? Nie, to chyba ja się z wami kończę. No, ja się z wami kończę. <laughs> Dodawajcie komentarze, dodawajcie do ulubionych, dodawajcie komentarze. Ja. Piszcie komentarze, dodawajcie do ulubionych, dawajcie łapki w górę, bo mnie to bardzo motywuje. A jeżeli chcecie być na bieżąco, to subajcie mój kanał. Ja się z wami żegnam. Cześć, trzymajcie się.